Podsumowując, Szwajcaria ma bardzo dobrze zorganizowany system odporności państwa. Może z powodzeniem służyć jako wzór, czy to dla Polski, czy to dla innych krajów naszego regionu. To tak naprawdę jest główna puenta naszego materiału. Ciekawe, kontaktując się ze szwajcarskimi urzędnikami, odpowiedzi, informacje dostawaliśmy praktycznie natychmiastowo. Byli bardzo chętni do współpracy, udzielania nam informacji i wdzięczni za to, że ktoś się tym zainteresował.